Cześć, dzisiaj do recenzji trafia płyta Kinny Zimmer Letnisko. Jest na niej piętnaście tracków. Letnisko. Płyta została wydana w S B M Label. Jej premiera to trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jest to preorder. Tu mamy płytę. Hmm. Tu mamy taką mapę całego letniska. Mamy jezioro Furia, tam drogę do jechania na Mazurach, Norę Lisa Złodzieja, tu jest Kini, tu tam dym, domki dla gości, no a tak dalej. Tu mamy taką wiadomość od Kiniego, nie będę jej czytał. Tu mamy tracklistę oraz takie informacje. Jak to, że to jest preorder, to mamy dwie wlepki, pomarańczową i zieloną, oraz taką naszywkę. W wersji standardowej jest tylko ta mapa. Według mnie najlepsze kawałki to dwieście osób w kawalerce, Zegarek ze Szwajcarii, Rozmazana kreska. Yy, tylko kurde, ta płyta jest bardzo dobra, nie? To w sumie, no prawie wszystkie, nie? Jedynie, które są takie po prostu spoko, to Lato cały rok, Jazda, yy, yy, Jestem kwiatkiem i Letnisko My Team. To są tylko takie jedynie po prostu fajne utwory, a reszta to są takie yy, według mnie najlepsze. No tak to wygląda. Jak się tak rozłoży, to mamy te całe yy, letnisko. No tu mamy dzień w letnisku, a tu noc w letnisku. Ta płyta jest jakby księżycem. No to by było na tyle. Siema.